Witam. Miłość odczuwa się głęboko w sercu, to pyszne przeżycie. To ogień, który trawi. To boskie wino delirium tego, kto je pije. Żyzne światło miłość wskrzesza. Mężczyzna jest silny dzięki rozsądkowi kobiety. Kobieta jest niepokonana dzięki łzom. Rozum przekonuje ich, że łzy poruszają się. Mężczyzna zdolny jest do wszelkich bohaterstw, kobieta jest zdolna do wszelkich męczeństw. Bohaterstwo uszlachetnia i uszlachetnia również męczeństwo. Mężczyzna ma władzę, preferowaną kobietę. Supremacja oznacza siłę, preferencje reprezentują prawo. Mężczyzna jest geniuszem, kobieta aniołem. Geniusz jest niezmierzony, nieokreślony jest anioł. Aspiracją mężczyzny jest najwyższa chwała. Dążenie kobiet jest cnotą skrajną. Chwała czyni wszystko wielkim. Cnota czyni wszystko, co boskie. Mężczyzna jest kodeksem, kobieta jest Ewangelią. Poprawia kodeks. Ewangelia udoskonala. Mężczyzna myśli, że kobieta śni. Myślenie to larwa w czaszce. Marzyć to mieć aureolę wokół głowy. Mężczyzna jest oceanem, kobieta jest jeziorem. Ocean ma perłę, która zdobi. Jezioro poezję, którą zapala. Mężczyzna jest orłem, który <laughs> leci. Kobieta jest słowikiem, który śpiewa. Latanie dominuje w przestrzeni. Śpiew podbija duszę. Mężczyzna jest świątynią, kobieta jest przybytkiem. Przed świątynią odkrywamy się, przed przybytkiem klękamy. Mężczyzna jest najwyższym ze stworzeń. Kobieta jest najwznioślejszym z ideałów. Bóg stworzył tron dla człowieka, dla kobiet ołtarz. Tron wywyższa, ołtarz uświęca. Mężczyzna jest mózgiem, kobieta jest sercem. Mózg wytwarza światło, serce wytwarza miłość.
Dziękuję, pozdrawiam.